Cześć, witam Was dzisiaj z Tesli, czyli najbardziej chyba technologicznego samochodu w tej chwili dostępnego na rynku. Dzięki uprzejmości toru Pixers Ring mamy okazję przetestować ją zarówno w warunkach torowych, jak i w warunkach normalnego użytkowania na drodze. Nie będzie to pełna recenzja, ale takie pierwsze wrażenia obcowania z tym samochodem. Przejedziemy się także z kierowcą rajdowym, który powie nam troszeczkę więcej o użytkowaniu tego samochodu właśnie na torze. Także serdecznie zapraszam. Miejsce za kierownicą, no powiem tak, to auto mam od 10 minut i no muszę przyznać, że robi naprawdę dobre wrażenie. Te materiały są tutaj wykończenia, no mi się to podoba. Wiadomo, gałki z Mercedesa, ale to nie jest istotne. Ten panel, ogromny panel, który jest no, na całą długość tutaj kokpitu, no robi wrażenie. Mamy tu możliwość oczywiście dostępu do internetu, mamy LTE wraz z przeglądarką, z mapami Google'a, możemy sobie tutaj cały czas monitorować korki. No jest to niesamowite. Do tego kokpit, gdzie mamy zegar, no to co się dzieje z naszym samochodem. Wow, naprawdę robi to ogromne wrażenie. Jeśli chodzi o monitor, to tak, mamy możliwość kontroli muzyki, podłączenia oczywiście naszego telefonu, czy skorzystania z TuneIn Radio, ze Spotify'a, czy ze zwykłego klasycznego radia. Także wybór jest no, taki, jak co chcemy, to mamy. Oczywiście za sprawą jednego przycisku możemy sobie zmieniać układ tych ekranów, co też jest świetne. Mamy tutaj nawigację, jak widzicie jest to mapa Google, która się wczytuje bezproblemowo. W tej chwili tryb satelitarny, ale możemy sobie zmienić na klasyczną mapę. Jesteśmy w okolicach Bolesławca na torze Pixers Ring, jak widzicie. No, petarda. Dodatkowo mamy tutaj zaznaczone, jak widzicie, superchargery, tutaj kostomłoty. Można od razu sobie włączyć nawigację. Od razu mamy pokazane, ile będziemy mieli przewidywane zużycie energii na dojeździe i jeśli chcielibyśmy wrócić bez ładowania, to ile nam energii zostanie. No to jest rewelacyjne. Naprawdę robi wrażenie. To oczywiście kalendarz, zużycie energii średnie. Tesla jest używana na torze, mamy w tej chwili pół baterii o 218 km zasięgu. No ale to zużycie, jak widzicie, jest dosyć spore, dlatego że no, Tesla jest tutaj używana w takich, no można powiedzieć, warunkach, gdzie jest no, maksymalne osiągi są w niej wydobywane. Do tego oczywiście kamery, jak wrzucimy sobie bieg wsteczny, od razu pokazuje nam, co się dzieje. Możemy sobie tutaj włączyć tryb, jak skręcamy kołami. No, generalnie technologicznie jest niesamowicie, natomiast no, wszystko obsługujemy przez jeden panel. Tu dźwignia zmiany biegów, tutaj wycieraczki, kierunkowskazy, tempomat i oczywiście elektrycznie sterowana kierownica, no bo jakże inaczej. Do tego możliwość ustawienia sobie profili kierowców, jak widzicie, tu jest kilka poustawianych. No, sterujemy tym samochodem bardzo szczegółowo i wszystko robimy na tym panelu. No robi to ogromne wrażenie i no jedźmy. Oczywiście ruszamy bez dźwięku, jest totalnie cicho i w każdej chwili możemy to auto zebrać, <laughs> a to robi niesamowite wrażenie. Wow, no i już mamy setkę. Jesteśmy na zamkniętej drodze, także nie ma stresu. Powoli i but. No i stówka. Robi to <laughs> niesamowite wrażenie, no niesamowita fura. A zmniejszamy ogrzewanie właśnie, tutaj musimy się koncentrować dosyć na tym na dole, więc nie wiem, czy to jest do końca fajne, że to wszystko jest na tym panelu. No ale z pewnością robi wrażenie jako samochód, który jest no mega technologiczny, no i który daje niesamowite przyspieszenie. O zaletach prowadzenia tego samochodu bardziej szczegółowo opowiem Wam na pewno jeden z kierowców na Pixers Ring, wyjedziemy sobie na tor. Natomiast no pierwsze wrażenia Tesla <laughs> robi niesamowite. Tutaj nie ma czegoś takiego, że trzeba czekać, aż się coś nagrzeje. Wchodzimy do samochodu, klamki się nam już wysuwają, lusterka otwierają, szyba nam się ogrzewa, no mamy zdalny kontrolę z aplikacji. No robi to niesamowite wrażenie, naprawdę. Do tego stopnia jest szczegółowo wszystko pokazane, co się dzieje z samochodem na monitorze, że widzimy, kiedy hamuje, świecą się też światła stopu tutaj. Wow. I start od zera. I stówka. Niesamowite. No dobra, wyjechaliśmy Teslą na tor i tutaj próbujemy coś podziałać, jak Mati się utrzyma tam z tyłu. <laughs> Powiem Wam tak, samochód niezwykle ciężki, co czuć w prowadzeniu, gdzieś tam na zakrętach, natomiast czteronapędówka no daje radę. Niesamowite jest to, że mamy cały czas moment obrotowy. No, sprawia to niezwykle dużo frajdy, ale trzeba pamiętać, że jest to samochód niesportowy. No to nie da się tego ukryć, że to nie jest sportowe prowadzenie. Gdzieś ten układ kierowniczy jest, no powiedzmy sobie taki sobie, ale i tak daje to niesamowicie dużo frajdy. No i też wada, że nie da się wyłączyć całkowicie kontroli trakcji. A, szkoda.
O, spróbujemy ją złamać. No na plus, że cały czas mamy pełny moment obrotowy, to jest niesamowite uczucie. No jestem pod ogromnym wrażeniem tego samochodu i daje niesamowity fan z jazdy. Szczególnie właśnie na torze, gdzie możemy sobie polecieć. Powiem Wam, że to się trzyma, to jest czterobut, 8 dych na zakręcie i nie czuję się niepewnie. 70, tutaj mamy spory łuk. Dodajemy nawet gaz na wyjściu. Auto przyspiesza, to jest rewelacja. No natomiast no, mi to auto się mega podoba. Do jazdy na co dzień jak najbardziej, tylko trzeba by się nauczyć żyć z nią eko. A no zabawa na torze jest, no. Dwa kółka na Pixels Ringu kosztują 99 zł, więc jest to chyba najtańsze auto. Z tego co wiem, najchętniej wypożyczane, bo ludzie chcą sprawdzić, jak Tesla zachowa się właśnie na torze. I muszę Wam przyznać, że no jest to ciekawe doświadczenie. Wgniata w fotel niesamowicie, a to jest tylko 75D, ale jest no niestety ciężkie i długie, więc nie jest to samochód sportowy. No i go nie słychać. No mimo tego na torze fajnie by było postrzelać z wydechu. Tutaj czegoś takiego tutaj nie mamy. Wozi tył troszeczkę, a i tu wypadniemy. Udało się. I szeroki, o, leci strasznie. I szykanki. Prawa, lewa, o, prawa, lewa. Dobra. I łuczek. To zużycie energii jest absurdalne w tej chwili. Cały czas mi się wyświetla. Mam średnie zużycie 679 Wh na kilometr. Wow, rewelacja, naprawdę. Bardzo przyjemne. No cały czas but w podłogę. To jest auto, które myślę, że na światłach bym cały czas miał buta w podłodze, bo no, tu nie ma się co uszkodzić, jeśli chodzi o napęd. Można odbutować go, że tak powiem, na zimnym. No, mega przyjemny samochód. No i technologicznie jakiś absurd. Niesamowite auto. Niesamowite. Tylko bardzo drogie. I niestety pytanie, czy by mi się nie znudziło to życie elektryczne takie, czy nie chciałbym mimo wszystko postrzelać z wydechu. Ale pierwsze wrażenie robi piorunujące. No to jakbyś mógł powiedzieć nam, jak zachowuje się Tesla na torze wyścigowym i jak oceniasz w ogóle samochód właśnie na torze?
Zacznijmy od tego, że Tesla jest, jakby nie patrzeć, limuzyną i bardzo ciężkim autem, 2 tony 100 kilo, 100, ponad 2 tony 100 kg. Aczkolwiek zawieszenie, cały układ jezdny jest tak złożony, tak zestrojony, że tak naprawdę Teslą modelem S, którym właśnie jedziemy, można jeździć śmiało po torze, Bez żadnych przeciwwskazań. No, jedyne jakby na co należy zwrócić uwagę, to jest oczywiście to, że te systemy dużo, dużo pomagają i przez to, no jeżeli ktoś chce, to wypaść z toru da się, aczkolwiek jest to ciężkie do wykonania ze względu na to, że szczególnie, że tutaj mamy napęd 4 na 4 koła. Auto jest bardzo stabilne, systemy pomagają w tym, żeby utrzymać nas na prawidłowej linii jazdy.
Trakcji się nie da wyłączyć.
Nie da się wyłączyć tego jakby z poziomu panelu.
A jak z hamowaniem, mimo tego, że jest 2 tony i te baterie, czuć to? Bo jak ja jechałem, to miałem takie wrażenie, że no przytłacza mnie ten ciężar z tyłu, tak jak hamuję.
Tak, jest. Niektórzy nie zauważają tego ciężaru ze względu na duże przyspieszenie, ale na hamowaniu to czuć. Hamulce działają bezbłędnie. Nawet na zakręcie ten ABS idealnie dobiera tak prędkości kół, żeby one względem siebie się nie blokowały, nie hamowały i naprawdę super to wychodzi.
I jak klienci reagują na Teslę, jak wypożyczają od was, no to...
Pierwsze reakcje ludzi to jest ale cicho, a drugie, jak już wcisną gaz, ale szybko.
<laughs> No tak. Frajda z jazdy czy nie? Brak strzelającego wydechu? Przeszkoda dla ciebie, czy zaleta? Jak odbierasz elektryka? Tutaj...
Uczucia są mieszane, nie? To trzeba zaznaczyć, bo dźwięku silnika nie ma i to jakby jest z jednej strony plusem, bo niektórzy na trasę jest super sprawą, bo można naprawdę pogadać sobie przy wysokich prędkościach, oczywiście dozwolonych, ale wiadomo, że w autach spalinowych te prędkości zagłuszają czasem, nie dają rozmawiać ze względu na głośne wydechy sportowych aut szczególnie. A tutaj jest ta cisza, co jest dużym plusem i przyspieszenie, które też robi mega wrażenie przy tej ciszy. Właśnie to ma jeszcze większe znaczenie i procentuje jeszcze bardziej, bo mamy i cicho, i mega, mega szybko, dlatego wrażenie jest jak w samolocie przy starcie. No ale fani takiej motoryzacji, którą znamy sprzed lat, czyli silniki spalinowe, no jest to dla nich jakby minus, że tego dźwięku nie ma, a przyspieszenie jest. No ale myślę, że to
M4 czy Tesla? <laughs>
wybór serca i rozumu. Ciężko powiedzieć, naprawdę nie da się wybrać. Jeżeli chodzi o auto na co dzień, prawdopodobnie wybrałbym Teslę, bo naprawdę tu są walory różne, które w większości auto, którym się jeździ, to się jeździ po mieście, spokojnie, a wypady na tor, no to w garażu stałoby M4 na wypady na tor, a Teslę zostawiłbym jako auto do jazdy na co dzień.
Bardzo dziękujemy. No i zapraszamy na Pixers Ring, no, żeby się przejechać i Teslą i M4. <laughs>
I co, i mogę nacisnąć... Nie, a jakiś ręczny?
Tak, można cisnąć... Nie, już wszystko automatycznie.
Czyli mogę teraz zrobić tak? O!
Właśnie tak. Pamiętaj, że jest ślisko, żebyśmy <laughs> tam bramy nie przestawili.
Kurde! Wiem, wiem. Ja nie mogę.
Nieźle, co?
O, żeż ty.
Uj, <laughs> pierwsze! O kurde. 100! Ja nie mogę! <laughs> To jest najlepsza zabawa, tak się można po prostu bawić tutaj w kółko.
Wow. <laughs> Pamiętaj, że jest lato i trzeba hamować.
Dobrze pamiętam. <laughs> Ręcznego nie ma. <laughs> O, w pytkę.
<laughs> Najsłabsza.
Wow.
Najsłabsza Tesla.
No przesiadając się ze zwykłego spalinowozu, to można się mile zaskoczyć.
Ale ono się zbiera naprawdę, kurczę, idzie konkret.
A to jest najsłabsza. Stary, jakie musi być to przyspieszenie, jak jest te 2,5 sekundy.
No, 5,4 tu jest.
Ale to naprawdę można poczuć w bani, także jest źle.
<laughs> No. Pierwsze wrażenia Tesla robi fenomenalne. Przyspieszenie, właściwości jezdne, no naprawdę dobra, bardzo dobra zabawa. Świetnie wykonany samochód, no i przede wszystkim ekologiczny, szybki, no wow, jestem naprawdę pod wrażeniem. A pamiętajcie, że to jest wersja 75D, czyli najsłabsza, jaka może być. Boję się pomyśleć, co jest w tym PD100 albo no w Tesla Roadster, bo tam to już jest w ogóle absurd. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Subskrybujcie kanał po więcej takich materiałów. My jeszcze raz bardzo dziękujemy Pixels Ring za udostępnienie samochodu. No i widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach. Czołem!